Jestem pastorem Kościoła Bożego w Chrystusie w Kole. Jesteśmy w Słupcy od kilku dni, właściwie od wtorku, od wczoraj do niedzieli organizujemy spotkania dla dzieci i rodziców pod takim hasłem Kids Club. Spotkania odbywają się codziennie tutaj na placu za halą Mosir. Zabawy, gry dla dzieci, takie z przesłaniem. Mamy takie przekonanie silne, żeby mówić dzieciom o właściwych wartościach, o wartościach chrześcijańskich, mówić o Panu Bogu i to przekazujemy dzieciom i rodzicom. Wieczorami dla rodziców są filmy, będzie koncert w piątek. To wszystkie środki to są nasze środki. Nie korzystamy z żadnych dotacji. W niektórych miastach czasami w porozumieniu z miastem, więc miasto czasami dotuje, natomiast tutaj wszystkie środki są nasze, ale też jesteśmy wdzięczni miastu za udostępnienie placu, miejsca, prądu, więc to też już jest jakiś koszt. Kościół Boży w Chrystusie jest, można tak powiedzieć, w takiej rodzinie kościołów, które nazywamy charyzmatycznymi czy zielonoświątkowymi. Największy w Polsce to jest Kościół Zielonoświątkowy. I właściwie tutaj w Słupcy właściwie jesteśmy z tych dwóch kościołów, bo Kościół Boży w Chrystusie w Kole i grupa, która przygotowana do pracy z dziećmi, to jest Kościół Zielonoświątkowy z Białegostoku. To jest kościół protestancki, tak jak mówię, z rodziny takich kościołów charyzmatycznych. W Słupcy kilkanaście lat temu pojawiła się grupa osób, która prowadziła jakieś działania, ale w tej chwili nie ma nic. Funkcja pastora, trudno tak powiedzieć, że to jest funkcja kapłańska, dlatego że wierzymy, że każdy człowiek wierzący ma bezpośredni dostęp do Pana Boga i moja funkcja ogranicza się bardziej do duszpasterstwa, pomocy ludziom, organizacji Kościoła, natomiast nie jestem pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, tak jak w niektórych kościołach są kapłani. Tak, także to jest taka różnica. Mam żonę i dwójkę dzieci. <laughs> To też jest różnica.